Witaj kurwa w moim wyjebistym M trzy, sobie się rozgość, a ja przyniosę jakąś flachę czy co tam chciałaś, kurwa wejdź, wyjebałem teściową.
Nic kurwa nie chciałam, żebyś mi dawał. Odprowadziłam cię, ty niedomyty buraku.
Nie pierdol głupia suko, aż tak mi jebie z ryja końską spierdolizną, no dobra, to wypierdalaj, a ja się sobie zmasturbuję przy jakimś kubusiu puchatku albo innym kaczorze Donaldzie. Jebana sterta płyt, gdzie to było? Kurwa, mam pomysła, a może razem się poruchamy, co? Widzę, że ciebie piczka swędzi, a mnie język kręci, zmoczyłbym ci wary.
Kusząca propozycja, tylko kurwa jestem dziewicą, ty żonaty, i to byłoby kazirodztwo. Tobie ujebałoby chuja przez mój pas cnoty, a twa żona powiesiłaby cię za jaja.
Ale chciałem zobaczyć, jak to jest nie jebać deskę.
To nie trzeba było sobie kurwa na ślubie tego wykrywacza kłamstw naciągać, i nie najmować na siebie, i babę stróża cnoty. Ty popierdolony popierdolcu, szatan cię zeżre.
Zamknij dupę głupia kurwo, wolałbym już być jebanym przez osła.
Jebany, ale mi dogadał.
O, kurwa, ale, laska, sobie wezmę pod pradnicę, żeby lepiej się przyjrzeć, niezła, chyba, sobie poczochram predatora, szybki ruch ręki w spodnie i o tak se poczochr.
Puk puk synu żyrafy i kanapy.
M, um, zajebista fotka spadła na sufit i chciałem ją odstawić.
Nie pierdol czerstwy grzejniku, wiem, że chcesz mnie wyjebać.
Jedwabiste zdjęcie, naprawdę, a co do jebania to nie będę pierdolił blondyny, która ma dwie szare komórki, z czego jedną w kieszeni. Jesteś dupowłazem, bo leziesz tam gdzie cię nie chcą, i co tak się kurwa cieszysz jak Żyd z zapiekanki? Tylko Sławek wyjebał cię w dupę, a ja nie mam zamiaru penetrować odbytu, w którym był człon gościa z ogródka piwnego.
Nie pierdol mi tu miętowa gruszko do lewatywy.
A kurwa, to tak pogrywasz. Lepiej nie właź mi w drogę, bo ci zrobię z dupy monster garaż. Kurewko, kurewko, kurwa kurewko, słuchasz mnie?
Co? A kurwa, to chyba przez ten sprzęt do bakania. Nie pierdol mi głupi świniopasie, co mam robić?
Ty kurwa się mną w ogóle nie zajmujesz, tylko włazisz do tej swojej jebanej bimbrowni i wąchasz skarpety mojego pradziadka znanego jako opierdalacz ferm.
Wyssij mi bąka z dupy tłumoku.
Chlip, ty mnie nie kochasz buchu uchu, o kurwa, ale masz mokre łapsko. Mówiłem ci, abyś rzuciła ten sprzęt do bakania w pizdu, ale jesteś na tyle popierdolona, że mnie nie posłuchasz, ty wyprysku z dupy nosorożca. Lukaj, tu jest napisane co to zrobi z tymi twoimi kapciami.
O kurwa, wyczytałeś to pojebie z komiksu. Do tego z muminków. Jesteś pojebany, jedziemy z tobą na srebrzysko zjebie genetyczny.
Muminki są mądre i istnieją.
Stefan, nigdy ci tego nie powiedziałam tak naprawdę.
Stanął ci.
Muminki nie istnieją.
No co ty pierdolisz, przecież były w Disneylandzie, nawet jednego złapałem za drągala, aż mu go ciekło.
I by się zbakać taki zjeb z ciebie, i do tego impotent. Puk otwierać gang Olsena alias mafia proszkowa ruchawo.
Czego, stara pur?
Jak się odzywasz do mnie ty pizdolizie?
Mam cię nafaszerować grochem ziemniaczanym? Wykurwiste mebelki, myślałam, że nie ma już peweksu. Tanio. Babka, no co ty pierdolisz z wiadra podczas skrobanki się zjebałaś czy z dziadka przy jebaniu? Nie odzywaj się tak do mnie łajzo, bo ci tak pierdolnę, że trzy dni bez muzyki będziesz tańczyć. Chyba dziadek za ostro w czoło cię wyjebał. Dziadkowi już nie staje to Rysia w to nie mieszaj lafiryndo. Teraz kurwa tuma nie rozumiesz czemu nie możemy się pierdolić tak ostro, jak w wieku jedenastu lat na sianie.
Kurwa nie za bardzo, kiedyś mogłem ci obrabiać rów przed dobranocką, a teraz nie mogę nawet liznąć paszki. O kurwa, żona wróciła, zajebie cię później suko.
Ojców cześć kochanie. Wróciłam właśnie z wystawy i patrzaj co zmalowałam. O kurwa, dzieło a la Leonardo da Vinci. Chyba wiem kogo okradnę dziś wieczorem, pokaż to. Przyjrzę się i zobaczę ile za to dostanę w skupie makulatury. Ja pierdolę, nie starczy nawet na jednego jointa. Ta mała dzika kurwa ciągle podpierdalała mi wibrator. Nasz kurwa nawet go nie użyłam, a nówka z Allegro, aż się rozjebał tak ostro dawała.
Spoko, możemy zrobić kwadracik i wszyscy będziemy hehe zadowoleni. Ty będziesz taszczyć małe jaja z nią na jeźdźca.
Zajebiście.
No to cię wyjebie przynajmniej w odbyt, to idę po kondony kochanie, zaraz kurwa wracam.